Cześć kochani, witam się z Wami ponownie w kolejnym odczycie na moim kanale. Dziś trochę w innej odsłonie. E, kochani, dziś odczyt tarota na znaki zodiaku, kolejny znak zodiaku, ryby. Ja poza tym, co będę do Was tutaj teraz mówiła, będę również Wam wrzucała tutaj przebicie pomiędzy e, moim gadaniem e, kart, tak? Żebyście też widzieli, jakie karty tutaj wyszły. Kochani, e, oczywiście witam się z Wami serdecznie. Rzadko mnie widzicie tutaj po tej stronie. Z reguły wolicie odczyty, gdzie widać tylko karty, gdzie ja mówię, gdzie możecie skupić się na moim głosie, na tym, co mam Wam do przekazania. E, ale stwierdziłam, że może co jakiś czas wrzucę Wam też takie, takie odczyty. Może chcielibyście live'y, może chcielibyście inną formę odczytów, e, żeby ten kanał był trochę ciekawszy dla Was, trochę bardziej, mm, trochę może mniej monotematyczny, bardziej taki interaktywny, żebyśmy mogli też siebie czasami widzieć, przynajmniej ja Was, znaczy przynajmniej wy mnie, nie ja Was. Także kochani, zapraszam Was do tego odczytu. E, oczywiście pamiętajcie, czytanie jest czytaniem ogólnym. Nie z każdym może rezonować. Pamiętajcie również, że to Wy decydujecie o swoich, o swoim losie. To Wy jesteście sterem i okrętem, to Wy podejmujecie konkretne decyzje. Tarot, przynajmniej w moim mniemaniu i w tym, jak ja stawiam karty, jest pomocą, drogowskazem, wskazówką. Oczywiście, kochani, jeżeli macie ochotę na odczyty prywatne, a yy, no jak wiecie, takie wykonuję, zapraszam do kontaktu do mnie. Zawsze w opisie lub gdzieś w, pod czytaniem, w czytaniu pojawia się kontakt do mnie. Kochani, bez zbędnego przedłużania zapraszam Was na to czytanie. Znak zodiaku ryby. Zobaczymy, kochana rybko, co przed Tobą nam się w kartach tutaj pokaże. Witam kochane rybki, witam osoby, które mają również ochotę odsłuchać przekaz dla ryb. Być może jesteście osobami spod innego znaku. Macie również chęć odsłuchać to, ten odczyt. Kochani, karty oczyszczam jak zawsze, świeca przy mnie. Kartę oczyszczam i sprawdzamy, co przy Was rybki w miesiącu lutym się w kartach moich pokaże. Rybka za kimś tęskni, rybka za czymś tęskni, rybka tęskni za tym, aby jej sprawy w końcu się poukładały. Rybka tęskni za jakąś osobą z jej przeszłości. Rybka jest z czymś niepogodzona, rybki plany nie idą po jej myśli, kochani, tak przynajmniej na początku karty dla Was tutaj pokazały. Idziemy dalej. Karty potrafią najpierw nas wprowadzić, pokazać nam, co się przy Was w tym momencie dzieje, przynajmniej przy części z Was.
Kochana rybko, nie martw się, nie martw się, nie wszystko idzie teraz po Twojej myśli. Nie wszystko idzie od jakiegoś czasu po Twojej myśli. Ale to, co ja widzę tutaj, w szczególności dla Ciebie, karty pokazują poukładanie się tych spraw, jednak nie w miesiącu lutym jeszcze. Będziesz musiała trochę zaczekać na poukładanie się Twoich spraw, przynajmniej do marca. Dla części z Was widzę rezonację Waszych, um, może nie rezonację, rezonację kart dla Was, poukładanie się Waszych spraw, Waszych problemów w miesiącu marcu, przy miesiącu marcu, w połowie, przed, bliżej miesiąca marca, może tak to nazwę. Kochana rybko, tak mi się w kartach przy Tobie pokazuje. Teraz idziemy dalej. Idziemy dalej i sprawdzamy, co przy Was w miesiącu marcu, w miesiącu lutym, rezonacja w miesiącu mar- marcu, tak? Co przy Was w miesiącu lutym się zadzieje? Kochani, część rybek, i ja już tu widzę, część z Was otrzyma informację, że zostanie mamą. Ja zaraz Wam pokażę, będę starała Wam się pokazywać te karty. Że zostanie mamą, że zostanie tatą, babcią, wujkiem. W każdym razie Wasza rodzina się powiększy. W lutym otrzymacie informację. Dla części z Was jest to informacja o nieplanowanej ciąży. Nie nazwę tego, że niechcianej, ale ciąża może być nieplanowana przy Was. Tak mi w kartach wychodzi. Lub bliska Wam osoba przyjdzie z taką informacją do Was. Kochani, co jeszcze? Przy Was widzę mm, prezent lub niespodziankę. Coś, co Was zaskoczy w miesiącu lutym ze strony osoby, o której myślicie. Ta osoba Was zaskoczy. Jak ta osoba do tej pory nie była romantyczna, raptem y, będzie romantyczna, Was gdzieś zaprosi, otrzymacie jakiś prezent. Ja w ogóle przy, y, przy rybkach widzę na ten moment spotkania towarzyskie, zaproszenie na randkę lub wyjście we dwoje. Dla części z Was przy Waszym domu sprawy sądowe lub sprawy urzędowe. Karty wskazują na sprawy spadkowe, alimentacyjne, rozwodowe, wszel- wszelakie sprawy, które mają związek z mm, rodziną, wiecie? Dalszą, bliższą, w każdym razie widzę tutaj jakieś rodzinne sprawy sądowe lub urzędowe. Kochana rybko, uważaj, bo w miesiącu lutym możesz otrzymać mandat. Tak karta mówi, mandat. Co jeszcze przy rybkach? Przy rybkach widzę podróż, podróż lub wyjazd, zaproszenie w gości lub niespodziewany gość w Twoim domu. Kochani, tak mi przy Was się w kartach pokazuje. Na ten moment, na tą chwilę Kochani, sprawdzamy dalej jeszcze, bo to nie wszystko, nie. Oczywiście komentujcie, zostawiajcie łapki w górę. Nie ukrywam, takie nagrywanie vis-a-vis no jest dosyć trudnym nagrywaniem. Trzeba się skupić na kilku rzeczach naraz, nie tylko na kartach. Kochani, zmiany przy pracy. Przy rybce zmiany przy pracy. Jeżeli macie problem z pracą, jeżeli pracy szukacie, jeżeli na ten moment czujecie się w pracy, jakbyście chodzili tam za karę, jakbyście byli zmęczeni lub wasze sprawy finansowe, związane właśnie sprawy materialne, finansowe nie idą po waszej myśli, część rybek otrzyma w miesiącu lutym propozycję pracy lub jeżeli ubiegacie się o jakąś pracę, o jakieś stanowisko pracy, o zmianę pracy, to pójdzie po waszej myśli. To pójdzie po waszej myśli. Ja tu też widzę, że rybka otrzyma, część z Was oczywiście, otrzyma jakby wiecie co, propozycję od kogoś. Ktoś Wam zaproponuje. Być może kolega, koleżanka, ktoś Wam bliski zaproponuje Wam nawet wyjazd za granicę związany z pracą. Będzie czekał na Waszą tutaj decyzję, tak? Część z Was się będzie wahać i ja już to widzę. Część z Was się będzie wahać, chociaż niepotrzebnie, bo to przyniesie Wam stabilizację, kochani, stabilizację finansową, materialną. Niestety w lutym też widzę rozstanie przy rybce, pożegnanie się z jakimś etapem w życiu. Tylko pamiętajcie, nic nie dzieje się bez powodu. Czasami coś musi się zamknąć, żeby coś nowego przed nami mogło się otworzyć. I tak tu i teraz widzę to przy Was. Żeby coś mogło się zamknąć, coś nowego musi się przy Was otworzyć, kochani. Tak mi karty przy Was wychodzi na ten miesiąc, na miesiąc luty.
Tutaj, kochani, macie rzut na karty, które Wam wyszły, kochane rybki.
Krótko, zwięźle i na temat, najważniejsze informacje przy Was.
Możecie sobie zobaczyć, taki odczyt tarota Wam tutaj się pokazał.
Oczywiście ja jeszcze zobaczę kartę radę. Kartę radę sprawdzamy.
Wracamy dalej.
Ja mam kartę radę dla osób, które właśnie czekają na sprawy sądowe lub urzędowe, załatwiają takie sprawy. Karty mówią, iż nie powinieneś się przejmować, gdyż wszystko potoczy się po Twojej myśli. Wszystko pójdzie zgodnie z Twoim planem, wszystko potoczy się po Twojej myśli, pójdzie na Twoją korzyść, kochani. Nie przejmujcie się, nie przyciągajcie negatywnego myślenia. Naprawdę nasze słowa mają ogromne znaczenie. To, co wypowiadamy, czasami się nawet nie zastanowimy, jaką nasze słowa mają moc. I nasze myśli również. Czyli ja wiem, że to się tak łatwo mówi, ale starajmy się myśleć pozytywnie, starajmy się nakręcać tylko pozytywnymi myślami, otaczać pozytywnymi ludźmi. Toksyczne osoby usuwajmy ze swojego życia, gdyż yy, po prostu, tak jak ja to mówię, jeżeli ktoś mnie nie ubiera, jeśli mi nie daje, nie ma wpływu na moje życie, jeżeli tylko wpływa na nie negatywnie, tak? Nie wnosi nic pozytywnego w aspekcie mojego rozwoju wewnętrznego i tego, jak moje życie wygląda tu i teraz. Kochani, tyle ode mnie dla Was. Oczywiście, jak zawsze, wszystkiego, co najlepsze z mojej strony w Waszą.
Wam życzę.
Tutaj, kochani, macie rzut na karty, które Wam wyszły, kochane rybki.
Kochani, trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia, być może do zobaczenia w kolejnym odczycie kart Tarota dla Was.
Możecie sobie zobaczyć, taki odczyt tarota Wam tutaj się pokazał.
Ja się z Wami już żegnam. Trzymajcie się ciepło. Cześć.